Kochani, jest ryba w pierwszym rzucie. No niesamowicie. O, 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 <laughs> ale idzie. O, o, o kurde. Ua. Cel na ten sezon został osiągnięty. Nie wiem, czy pamiętacie, na pierwszym filmie w nowym sezonie powiedziałem, że chciałbym złapać karpia co najmniej dziesięciokilogramowego. No i zobaczcie. Jest. Oj. Tylko nie mogę zbytnio złapać, strasznie ciężki. Jest. <laughs> Warto było tutaj przyjechać. Jest. Zobaczcie go jeszcze z tej perspektywy. Wow.